Wyhodowali metodą właśnie obróbki propagandowej, psychologicznej, wyhodowali ludzi, yy, którzy zgodzi, godzą się w swojej masie ogromnej. Nie wszyscy to, to do jednego, ale generalnie ludzie się godzą na swój status parobka i niewolnika. Tylko chcą, żeby jako niewolnicy i parobcy byli w miarę łagodnie traktowani. I ta metoda kija i marchewki to żeby była używana w taki sposób, żeby mniej kija było, a trochę więcej marchewki. I nie chcą być ludźmi wolnymi, zgodzili się na to, że nie walczą o swoją wolność, niech już będzie to niewolnictwo i tylko teraz się zastanawiają, co oni teraz z nami zrobią. Jeżeli pojawia się w ludziach takie myślenie, co oni teraz zrobią z nami, to znaczy, że ci ludzie godzą się na swój status, że są przedmiotem w czyichś rękach, bo się nie zastanawiają, co my teraz ze sobą zrobimy, co ja zrobię ze sobą, tylko co oni teraz z nami zrobią.
Mamy pijaka, który ma prawo, takie są przepisy, wykupić mieszkanie za dwanaście tysięcy, bo jest pijakiem, bo jest biedny, bo ma niskie dochody, uznaliśmy, że ma mieszkanie komunalne czy jakieś wykupić, bo nie chcemy, żeby wylądował pod mostem, bo nas będzie kosztował wtedy więcej. W porządku, czyli pijak ma prawo wykupić mieszkanie za dwanaście tysięcy. A Nawrocki jest gołodupcew i nie stać go na kredyt w banku. Więc się umawia z tym gościem prywatnie we dwóch na coś w rodzaju kredytu. Podpiszemy kwity takie, że pan sobie wykupi to mieszkanie za dwanaście tysięcy, ostatecznie kiedyś to mieszkanie będzie moje, a ja panu obiecuję, że będę panu płacił co miesiąc koszty tego mieszkania, tam na jakąś rentę się umawiają. To w zasadzie tyle, co raty kredytowe do banku. Tylko że w, w banku kredytu by Nawrocki nie dostał, a u tego gościa pijaka dostał kredyt. Podpisali kwity dzisiaj. Państwo nic nie straciło na tym interesie, ani grosza, w żadnych podatkach, nikt nikogo nie oszukał, a to, że dziad wylądował, dziad pijak, w jakimś ośrodku dla dziadów pijaków, z Nawrockim czy bez Nawrockiego by wylądował. Tylko jeszcze by tego mieszkania nie miał, bo on nie miał na początku tego biznesu tych dwunastu tysięcy, żeby wykupić mieszkanie. I przez te całe lata, kiedy Nawrocki coś mu tam płacił, koszty tego mieszkania i inne rzeczy po drodze, tę rentę, na którą się dogadali, to ten pijak, gdyby ten pijak, odwróćmy sytuację, dostał całe pieniądze pierwszego dnia, to by je od razu przepił.
Witajcie, moi drodzy. Rezygnujecie, poddajecie się, czy walczycie ze mną o wolną Polskę? Otóż y, informuję Was, że nie możemy się już wycofać. Musimy iść do przodu. Y, trochę informacji do mnie spływa. Przeglądam y, TikToka, internet, głównie TikToka. Y, ja po prostu się od ludzi wielu rzeczy dowiaduję z filmików, które zostały y, zamieszczone na TikToku. Ym, Zebrałam te informa- informacje i, i chciałabym się z Wami tymi informacjami podzielić. Jak już Wam mówiłam, w pierwszej turze nie mogłam zagłosować, odebrano mi prawo do głosu. W jaki sposób? W taki sposób, że w poprzednich wyborach miałam taką możliwość, tak, że <clears throat> poprzez bankowość, bo jest taka możliwość, poprzez bankowość zmienić sobie miejsce do głosowania.
I tam, gdzie przebywasz, możesz zagłosować. I ja to zawsze robiłam, to działało, dostawałam zwrotnego maila, potwierdzenie, tak, pani ma zmienione, może pani głosować. Tym razem było inaczej. Nie, nie otrzymałam żadnego maila z urzędu i to mnie zaczęło martwić, bo to było dziwne. Poszłam na wybory i się co okazało, i miałam lęk. Miałam lęk, że nie będę mogła zagłosować i się potwierdziło. Z panem doszliśmy do prawdy. Otóż oni zrobili tak, że zablokowali wnioski ludzi, którzy zrobili to poprzez profil zaufany, poprzez bankowość, po prostu powysyłali te wnioski. Uznali wnioski tylko ludzi, którzy mieli aplikację mObywatel. Nie było żadnej takiej informacji ogólnie yy, na stronie gov kropka p l nie było informacji, że to zostało zmienione, że musisz mieć koniecznie aplikację, żeby sobie zmienić miejsce. Gdybym wiedziała, to bym poszła po papier, prawda, bo ja nie chcę mieć tej aplikacji. Nie, nie przy tych rządach. Może jak będzie Grzegorz Braun premierem, to ja wtedy taką aplikację sobie założę. Nie przy tych rządach. Co i, i nie zagłosowałam. I taki, o, takich osób, które nie mogły zagłosować z różnych powodów, bo im odmówiono, było na pewno więcej. Nie tylko ja byłam. Potwierdziła mi jeszcze jedna osoba, która no, zdecydowała się jednak pójść po ten, po ten dokument, po to zaświadczenie, bo widziała, że coś jest nie tak, bo nie, nie ma potwierdzenia. Więc to jest jeden sposób na fałszowanie wyborów, czyli poprzez aplikację mObywatel. Drugi sposób, w jaki sfałszowali wybory, to to, że wyszło, że Trzaskowski wysyłał listy, znaczy urzędy miast wysyłały list do samorządów i namawiały do głosowania na niego. I to jest po prostu zakazane. Słyszałam, że przerywali ciszę wyborczą, dokładali kart, dodatkowych kart, były dodatkowe karty, ludzie zgłaszali, że dziwne dodatkowe karty się pojawiały. Z jednej strony blokowali nas, żebyśmy faktycznie zagłosowali, czyli blokowali ludzi przed zagłosowaniem. Ja akurat chciałam głosować na Brauna, nie? A z drugiej strony dopisali setki osób właśnie do tej listy osób, które miały tylko zagłosować w tym danym dniu. Czyli to, to takie głosowanie tymczasowe na czas wyborów. Jest taka lista i oni podopisywali setki osób. Co jeszcze wyszło? Pan z Sejmu mówi, że głosowali Ukraińcy, więc to się potwierdziło, to co mówiło się o tym, po co oni tych ludzi tu sprowadzają i tak dalej. To właśnie po, było po to, faktycznie to się potwierdziło. Oni sprowadzili tych ludzi, żeby, żeby w przyszłości sobie po prostu zapewnić wybory, tak, żeby mieć tych wyborców. Wiedzieli, że my się przebudzimy, wiedzieli, że my nie pójdziemy na wybory, nie zagłosujemy, więc pomyśleli sobie, że Ukraińcy będą po prostu ich wyborcami. I też naobiecywali im, narozdawali, prawda? No bo to, to były ich metody, yy, przekupstwo, to są ich metody, te socjale i tak dalej. Ogólnie ja nie jestem przeciwko pomocy, tak, ale oni faktycznie robią to po to, tak, żeby, żeby przekupywać ludzi. Ale to też są, to też są bardzo marne pieniądze. Ja byłam w urzędzie pracy, to żeby dostać zasiłek, to też trzeba jakieś warunki spełniać. To nie jest takie hop siup, nie? Czyli, czyli dopisywali ludzi dodatkowo, dokładali kart, albo karta nie miała pieczątki, czyli w takiej sytuacji taki głos jest nieważny. Co jeszcze? No to, to że w mediach odgrywają szopkę, że manipulują widzami, um, czyli nie dopuszczali, nie równo, równo nie traktują, nie, równo nie traktowali kandydatów, nie pozwalali Braunowi na samym początku brać udział w debacie. Potem mu jakoś się udało, tak? T V Republika mu, nie, mu pozwoliła, I gdzie on jeszcze był? Chyba w T V P, tak? Był? No w każdym razie, w każdym razie były problemy z tym, żeby on no, mógł być w telewizji zaprezentowany. Myślę, to już takie moje zdanie, że oni musieli przekupywać też ludzi, żeby, żeby ktoś na nich głosował. Dodam, że Jarosław Kaczyński niedawno powiedział, że, że Donald Tusk, nie, Trzaskowski, to całe środowisko, oni funkcjonują tylko dzięki tym mediom. To, to nie jest tak, że to są ich, na nich realne głosy, że faktycznie oni tyle mają tych głosów, tylko to jest wszystko jedna wielka manipulacja medialna. Gdyby nie media, nikt by na nich nie zagłosował. No a to, co wczoraj się wydarzyło, ja wam powiem, co się działo. To jest takie moje osobiste doświadczenie, być może ktoś miał coś podobnego. Ja nie oglądałam tej debaty Nawrocki-Trzaskowski, tylko potem widziałam fragmenty i zobaczyłam e, zdjęcie Trzaskowskiego, takie i, po, i w sercu usłyszałam uśmiech pedofila. I to nie była moja myśl, to było jakby coś przyszło do mnie, nagle takie olśnienie, takie i słuchajcie, nie brałam tego poważnie, tego głosu, bo sobie pomyślałam, no nie wiem, czy to pedofil, nie? No ale, ale y, za moment zrozumiałam, o co chodzi. Za moment zobaczyłam fragment na TikToku, gdzie y, Karol Nawrocki wręcza zdjęcie, pokazuje zdjęcie z pedofilem. Y, Trzaskowski zapłacił pedofilowi ogromną ilość pieniędzy, on miał pod opieką jakieś dzieci. Także straszna sytuacja. To jest, z tego wynika, że to jest po prostu jakaś przestępczość pedofilska. Co jeszcze? No to co, to co no mogliście zauważyć, nie? Zrobili z Nawrockiego przestępcę, ćpuna. I słuchajcie, zrobili coś no perfidnego. Ja wam mówiłam, że oni są zdolni do wszystkiego. Dzisiaj, wiecie, są te różne sposoby A I i tak dalej. I to jest właśnie to zagrożenie. No jest na tej debacie Karol, jest ten Trzaskowski, tak? I co się okazało? Ich sylwetki zostały zamienione, ludzie do tego doszli. Ja patrzę faktycznie, bo ja się zastanawiam, dlaczego Trzaskowski ma tak dziwną twarz. Ma jakąś taką dziwną twarz. I słuchajcie, i oni pokazali, jak Nawrocki ćpa. Rozumiecie? A ich sylwetki były zamienione, bo Trzaskowski wyglądał na bardzo roz, rozbudowanego faceta takiego. A Nawrocki był szczuplejszy. No i też Trzaskowski miał taką mowę ciała spokojną, taką stabilną, jak to nie on. I zrobili z Nawrockiego po prostu jakiegoś kryminalistę. I mnie to nie dziwi, tak? Bo ja mam, ja byłam ofiarą takich ludzi perfidnych, narcyzów i oni są w stanie tak ci po prostu mm, nakłamać na twój temat, napuścić na ciebie ludzi, tak zdeterminowani. Podsumowując, w jaki sposób sfałszowali wybory? To, co udało mi się zebrać te wszystkie informacje, wam przedstawię, w jaki sposób się to robi, w jaki sposób się sfałszowuje, fałszuje te wybory. No, manipuluje się społeczeństwem, wykorzystuje się do tego media, to po pierwsze. Przedstawia się jakimś, jakieś sondaże, które nie są zgodne z prawdą, czyli Braun zero procent, nie? Kiedy na jego wiecach była masa ludzi. To, co wam mówiłam, czyli blokowanie ludzi, nie, nie umożliwienie im yy, zagłosowania, tak? Ludzie wysyłali wnioski, ale te wnioski nie były przez urzędy zatwierdzane, a z kolei były, wiecie, uznawane tylko z aplikacji mObywatel. Ja sprawdzałam po czasie, na gov kropka p l nie, nie było takiej informacji, że tylko sobie możesz zmienić przez aplikację. Ta informacja, że tylko aplikacja albo papier, to było na Onecie. Ja to na Onecie znalazłam. Czyli oni się zmówili. Jakiegoś oficjalnego komunikatu, że musisz mieć aplikację, aby sobie zmienić miejsce do głosowania. Gdyby mi dali taką alternatywę, to ja przy pierwszej turze bym poszła po, po dokument, bo ja nie chcę mieć aplikacji. Zaświadczenia o prawie do głosowania posiadają taki hologram. I te hologramy, jak twierdzi pan z Sejmu, można je zakupić.
I oni je pozakupywali i po prostu naprodukowali dodatkowych kart. Yy, głosowali Ukraińcy. To są ich wyborcy. Oni wiedzą, że po prostu my nie pójdziemy na nich zagłosować, więc oni mają tych Ukraińców. To są ci Ukraińcy, po to są ci cudzoziemcy, żeby oni mogli wygrywać te wybory. No manipulacja przez media, nienawiść, szerzenie nienawiści, atakowanie ludzi, niszczenie czyjejś reputacji po to, żeby ludzi zniechęcać, rozsyłanie przez urzędy miast do samorządów listów, które namawiały do głosowania na Trzaskowskiego. To jest zabronione, tego się nie robi. Po prostu zmowa urzędników, nie? Nie dopisywanie ludzi, tych, którzy no, na tej liście do tymczasowego głosowania z zaświadczeniem o prawie do głosowania, dopisywanie tych ludzi. No, no to były setki, setki, nie? I to, to, to zostało zgłoszone. No jakieś błędy, tak, czyli brak pieczątki, to też słyszałam. I z jednej strony uniemożliwiali ludziom zagłosowanie, a z drugiej strony dorabiali swoich ludzi, żeby, żeby tych głosów było więcej. No dobrze, to jest ta kwestia, natomiast chciałabym przejść do... To jest bardzo ważne, bo słyszałam po prostu wywiad Wojciecha Sumlińskiego i on w tym wywiadzie powiedział, że on prosił Karola Nawrockiego o to, żeby mu pomógł ujawnić dokumenty, żeby chciał po prostu, żeby zostały ujawnione dokumenty w związku ze śmiercią księdza Jerzego. I Karol mu obiecał, że to zrobi, po czym no, spotkał się z nim ponownie i powiedział, że nie może tego zrobić, bo go usuną. I dla mnie to jest wniosek taki. Yy, może zanim przejdę, to powiem to, co jeszcze Wojciech Sumliński powiedział, że był, był taki spisek, spisek yy, Jaruzelskiego, Mazowieckiego, Kiszczaka i paru innych. I on y, powiedział właśnie, że słyszał rozmowę, jak oni planowali to. Śmierć księdza Jerzego i, i nowe, nowe rządy, tak? Nowy, ten okrągły stół planowali. I powiedział, że, że okrągły stół jest wynikiem planu wcześniejszego. Po prostu to jest teatr. To jest moje osobiste zdanie, tak, że ksiądz Jerzy Popiełuszko, dla niego najważniejsza była prawda, więc on coś musiał wiedzieć, bardzo trudną prawdę znać, może związaną z duchownymi, z najwyższą hierarchią. Coś wiedział i oni wiedzieli, że on no, chce tej prawdy, szuka tej prawdy, więc zaczęli rozprzestrzeniać nienawiść wobec księdza Jerzego, oczerniać go. I ten mechanizm został, sami widzicie, jak to jest w mediach, nie? Że potrafią zeszmacić człowieka i po prostu zniszczyć jego dobre imię, cały dorobek, wszystko. Zrobić z niego po prostu bandziora, nie? I ktoś może być, nie wiem, bohaterem, a oni zrobią z niego bandziora, po to, żeby zniechęcić ludzi do tego człowieka, żeby podzielić naród. I to zawsze działało, tak? I moim zdaniem ksiądz Jerzy musiał coś wiedzieć bardzo, bardzo ważnego. I dlatego oni e, się go pozbyli. A dlaczego w taki sposób? Dlatego, że ksiądz Jerzy był takim polityczną taką ofiarą, takim więźniem. E, być może chodziło o to, żeby przestraszyć duchownych, pokazać im, jeżeli będziecie tak jak on, doszukiwać się prawdy, to tak skończycie jak on. Tak działają bandziory, nie? Niszczą kogoś i pokazują, tak zastraszają. I myślę, że właśnie dlatego to zrobili, żeby zastraszyć duchownych. Ale to jest, to jest moje osobiste zdanie. Ja, jak mówiłam, oni są ludźmi bezwzględnymi, ale ta gównoburza, którą obserwujecie, to minie. I ja to przetrwałam. Jeżeli ja to przetrwałam, to wy też. Ale to trzeba przetrwać. Nie można się poddawać. Czy dojdzie do powtórnych, czy, czy te wybory powinny być powtórzone? Powinny. I nie wierzę w nic, co pokazują media, chociaż mnie to niepokoi, ale wolę sama oceniać rzeczywistość. Nie twierdzę, że Karol Nawrocki jest złym człowiekiem. Nie powiem tego wam. Jakubiak powiedział, że może to nie było dobre, że on nie jest politykiem, że on nie jest ze środowiska politycznego, bo jest rzucony na głęboką wodę i nie wiadomo, czy on sobie poradzi. I ja uważam, że on sobie radzi. Że on sobie bardzo dobrze radzi. I ja uważam, że właśnie to jest dobry znak, że on jest spoza tego politycznego układu. I teraz Wojtek się obraził. Dotknęło go to, że on mu odmówił. A ja wam powiem, że są takie okoliczności, że on nie mógł tego zrobić, bo byłby usunięty. Prezes I P N jest wybierany przez Sejm, przez głosowanie. Kto głosował? PiS, ludzie z P S L-u, Kukiz, ktoś tam z Konfederacji. Oni wybierają prezesa I P N, więc nie wiem, czy w samym I P N-ie jest żmijowisko, ale być może ci, którzy wybierają prezesa I P N, czyli ludzie w Sejmie, blokują ujawnienie prawdy, która jest istotna dla uzdrowienia Polski, uwolnienia Polski spod tego reżimu komunistycznego. Oni to, oni to powstrzymują, ujawnienie tej prawdy. Kto to dokładnie jest, kto to ukrywa? Nie wiem, ale ktoś w Sejmie, być może. To nie jest Karol Nawrocki, bo Karol Nawrocki jest podporządkowany im. W sensie, no, oni są jakby ich pracodawcą, jego pracodawcą. To nie ma, to nie, nie jest tak, że on może wszystko. Jako prezydent być może będzie mógł to zrobić, ujawnić tę prawdę. No i też mu grożą, tak? To, to, to też jest prześladowany. Być może nie był to właściwy moment na to. Być może ten moment dopiero nadejdzie. Część trzecia. No musicie być przygotowani, tak? Na to, na te ich chwyty różne. To znaczy, to jest w kółko to samo. To nie jest coś nowatorskiego, jakby te manipulacje medialne, kłamstwa, oszczerstwa, nienawiść. To jest, to jest stała, stały ich program, metody. Być może, być może Trzaskowski i ta cała rządowa sitwa to jest jakieś pedofilskie środowisko. No bo dlaczego Trzaskowski płaci pedofilowi ogromną ilość pieniędzy? Może dlatego często tak robią ludzie, żeby komuś zamknąć buzię, nie? Że bardzo dobrze zrobił Karol, że, że to pokazał, bo ja o tym nie wiedziałam. No, nawet ktoś pokazał, że Trzaskowski ukradł przemówienie Mentzena z jakiegoś tam czasu. Także to są tego typu ludzie. Jeśli chodzi o te manipulacje na debacie, o to, to jak oni rozprzestrzeniają te plotki, że, że Nawrocki się naćpał i tak dalej. Witoldem Pileckim, nie? A Witold Pilecki słynął z tego, że na własną po prostu zdecydował się wejść do obozu po to, żeby zdobyć informacje. Wyszedł z tego obozu, uciekł, żeby pomóc ludziom się wydostać, rozumiecie? I Witold Pilecki też był właśnie moim bohaterem, też jest moim takim bohaterem, bo jak się o tym dowiedziałam, to już się stało. Dlatego, że no zrobienie czegoś takiego, kto by na własną rękę poszedł, wszedł do obozu i jeszcze potem z niego uciekł. I faktycznie ludzie, którzy na przykład zajmują się przestępczością narkotykową, te służby, czy no ci ludzie, nie, którzy agenci, czy nie wiem, jak oni się tam profesjonalnie nazywają, no to, to oni właśnie wchodzą w te środowiska, kamuflują się, udają, że są z tego środowiska, a tak naprawdę nie są. Ale zrobią to po to, żeby zdobyć informacje o tych dealerach. I w taki sposób ich łapią. No i to jest, to jest narażanie się, tak? To jest takie wielkie bohaterstwo. Myślę, że Karol Nawrocki wie o tym, zdaje sobie z tego sprawę, tak, że, że on jako prezes I P N, no to on niewiele tu mógł, tak? Bo on jakby podlegał, podlegał pod tych, którzy go wybrali.
No i teraz e, kto, bo, bo Wojciech Sumliński powiedział, że oni wstrzymywali e, prawdę, ujawnienie prawdy o księdzu Jerzym. I dlaczego ta, ta prawda była powstrzymywana? Bo to było ustalone przez Jaruzelskiego, Kiszczaka i Mazowieckiego, żeby prawda o księdzu Jerzym nigdy nie wyszła na jaw. I oni to robią do dzisiaj, rozumiecie, powstrzymują to. A ta prawda jest kluczowa, bo tu chodzi chyba jeszcze o coś więcej. W sensie od tej prawdy zależy chyba nasza przyszłość, bo, to, bo skoro oni to ukrywają, albo ukrywają to, bo wiedzą, że będzie ich koniec, jeśli to ujawnią, koniec tego systemu. Być może w to byli zaangażowani też duchowni. Jest jakiś być może układ, że, że jest, są jakieś tajniaki i w kościele, wśród duchowieństwa, wśród tej najwyższej hierarchii i yy, w rządzie, w Sejmie, nie? Jest jakiś układ. No i być może ksiądz Jerzy o tym wiedział, być może chciał to ujawnić. No w każdym razie oni go tak potraktowali, dlatego że chcieli nastraszyć, myślę, duchownych, że jeśli ujawnicie tą prawdę, to, to skończycie tak jak on. Po prostu to była taka próba zastraszenia, nastraszenia. To są ich metody, nie? Oni straszą, oni grożą. Nie do końca bym, powiem wam szczerze, bo to też od Wojtka słuchałam, bo on miał bezpośredni kontakt z Jarosławem Kaczyńskim. I ja nie jestem, nie powiem na sto procent, że Jarosław jest totalnie zły. Dobra, możemy powiedzieć, że jest może zdrajcą, e, czy coś takiego, ale że Jarosław jest totalnie zły. Spójrzcie, jakie on miał oczy, kiedy stracił brata. Czy, czy ktoś tak, czy ktoś tak strasznie zły przeżyłby śmierć brata? Ja, ja uważam, że on jest tak naprawdę bardzo wrażliwym człowiekiem. I oczywiście mogę się z nim nie zgadzać, mogę uważać, że on błądzi, ale nie powiem nigdy, że on jest totalnie zły. Ani Lech, ani Jarosław nie byli tak całkowicie źli, żeby ich tak totalnie skreślić. Pomagali też ludziom. Może gdyby nie oni, to byłoby jeszcze gorzej. Nie wiadomo. Oczywiście chciałabym się dowiedzieć, dlaczego tak, dlaczego tak postąpili, dlaczego Jarosław twierdzi, że on nie o wszystkim decyduje, tak, że to nie jest to prawda, że on o wszystkim decyduje, więc tak naprawdę nie wiadomo, jaka jest prawda, bo media strasznie kłamią. Co mamy robić dalej? Yy, miałam nagrać film o Smoleńsku, ale za mało wiemy na ten temat, żeby coś wam o tym mówić, dlatego że jedynie co wam mogę powiedzieć, to to, że tak naprawdę nie jesteśmy pewni, czy oni w ogóle wsiedli do tego samolotu. Też mógł być teatr, przedstawienie dla mediów. Tego też musimy się dowiedzieć, co się stało z prezydentem Lechem Kaczyńskim. Ja, ja zawsze uważałam, że jeśli chodzi o Tuska, to, to tylko Jarosław może go przyczynić do jego upadku. On może to zrobić, on może to do, tego dokonać. I ja wierzę, że on to zrobi, że on nam pomoże. Chcę w to wierzyć.
Jeszcze tylko słyszałam właśnie, że, że znaleziono jakieś kanały na YouTubie. To było finansowane przez Trzaskowskiego i one miały za zadanie po prostu niszczyć Brauna i Nawrockiego, ich, ich reputację zniszczyć. To, co słyszałam.